Siemanko widzowie, ja jestem FPC9 i witam was ponownie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj jestem na ulicy Czerniakowskiej, ponieważ właśnie dzisiaj został oddany do użytku tramwaj na Gagarina. No i zacznijmy od przystanku. Zwieńczenie torów zaczyna się od takich kamieni zabezpieczonych kratami, plus jeszcze tam są rośliny, co naprawdę bardzo ładnie wygląda w połączeniu z tym. Jeszcze jest wyświetlacz pokazujący, że to jest przystanek Sielce 05. No i zaraz odjeżdża sobie tutaj jedenastka, dokładniej to za jakieś 3-4 minuty. Śmietnik już jest przepełniony. Tak się prezentuje wiata, naprawdę bardzo ładna jest. Szczególnie śmieszne są te ławeczki po bokach. No i jeszcze informacja, że trasa została dofinansowana ze środków Unii Europejskiej. No i jeszcze sobie podejdźmy tutaj dalej, bo tutaj jest taka pojedyncza jakaś ławka, nie wiem nawet czemu. I jest plakat Warszawski Transport Publiczny zawsze w twoim kierunku, no i jedenastka na Sielce. Chociaż na innych plakatach jest to szóstka do metra Młociny. Jeszcze jest oczywiście znak, że to jest przystanek tramwajowy, no bo jak inaczej. No i dalej są już jakieś zwykłe rzeczy typu śmietnik, wiata i wyświetlacz, czyli nic nowego. Ale my sobie teraz pójdźmy do naszego tramwaju, bo on już naprawdę zaraz odjeżdża. No i właśnie, jak możecie zauważyć, tym razem drzwi się otwierają z lewej strony, bo to jest taki pojedynczy peron. No i wchodzimy sobie, jakby ktoś się ciekawił, to jest Hyundai Rotem 140N, czyli bohaterem tego odcinka jest ponownie Hyundai i również linia 11, tak samo jak to było z tramwajem na Kasprzaka. No a my tymczasem, jak sami możecie oczywiście zauważyć, wyruszamy sobie w podróż na Goworka. Nasz przystanek tak się prezentuje z boku, naprawdę całkiem ładnie. Jakby ktoś się ciekawił, to wykonawca to, jeśli, Jezu, nie pamiętam nazwy, dobra, to może kiedy indziej wam powiem. W każdym razie my sobie teraz skręcamy w prawo, dlatego że byliśmy na niewłaściwym torze, jeśli chodzi o ten kierunek jazdy. I z tego co widzę, to niestety mamy tutaj światła, dlatego pominę je, żeby was tak nie zanudzać. No i jak widzicie, już sobie ruszamy wraz z autobusem na linii, sam nie widzę nawet jakiej, bo ten autobus ma po prostu jakiś beznadziejny wyświetlacz. A wracając do samej trasy, to daję duży plus za to, że jest ona bardzo zielona. Zresztą mamy już połowę maja, więc czemu by się dziwić, że jest zielono. No tak jak jeszcze w marcu torowiska były po prostu takim trawnikiem, teraz są po prostu porośnięte przez kwiaty, więc to jest fajne bardzo. No nie mówcie, że są kolejne światła, ile ich tutaj może być? Po prostu napakowali tyle tych świateł i teraz po prostu tramwaj staje co 5 metrów. Więc jedyne miejsce, gdzie tramwaj tak nie staje ciągle tutaj, to jest Spacerowa chyba.
Jezu, ile jeszcze trzeba będzie czekać? Po prostu masakra. O, dobra, jedziemy. Wraz z Solbusem, którego numer taborowy to 1066. Napiszcie, czy takie jeżdżą w waszej okolicy, bo możliwe, że jesteście z Mokotowa. A przecież to jest bardzo popularna dzielnica. No i teraz będzie przystanek Sielecka. Mam tylko nadzieję, że nie będzie kolejny... Nie, to się nie dzieje. Nie, wcale tutaj nie ma świateł kolejnych. Jeszcze jedne światła i naprawdę nie wiem, co zrobię. Co? Po prostu to jest tyle tych skrzyżowań, że więcej świateł się nie dało, tyle nawet na Pradze nie ma. O, dobra, jedziemy. No plus za to, że przynajmniej się w miarę szybko włączają, poza tymi przy Czerniakowskiej, bo tam się bardzo długo świecą na czerwono. No i jak widzicie, jest już przystanek Sielecka, dlatego nasz tramwaj na nim sobie zahamuje i mam nadzieję, że będziemy zaraz gotowi jechać dalej. Przy okazji przesiądę się na lewe siedzenie, żeby wam też pokazać od tamtej strony. No i właśnie się przesiadłem i możecie zauważyć, że teraz widać wszystko, co jest po lewej stronie, a według mnie po lewej jest właśnie teraz ciekawiej. Zresztą tak chyba będzie do końca trasy, bo po prawej zasadniczo niewiele się dzieje. Ale tutaj możecie już od razu zauważyć, że jest mnóstwo mieszkań, więcej drzew. No i do tego jest tak jakby trochę więcej pojazdów. Więc to jest fajne. O, jakby ktoś się ciekawił, to nasz kolejny przystanek to będzie Spacerowa, który będzie jednym z ważniejszych, dlatego że tam będą skręty zarówno na Gagarina, z której właśnie wyjeżdżamy, do Wilanowa, tam przez Belwederską oraz Spacerową na górę do Śródmieścia i Mokotowa. No tu już jest przystanek Spacerowa w kierunku Sielc właśnie. I zaraz po lewej będziecie mogli zobaczyć budowany tramwaj do Wilanowa, który ma być rzekomo otwarty we wrześniu, więc w sumie nie aż tak za długi czas. Pokażę wam trochę bardziej. Czekajcie, o. No tam możecie zauważyć, że sobie skręca i idzie długo, długo prosto. No ale dzisiaj nie o Wilanowie, tylko o trasie na Gagarina. Widzę, że tam ktoś przechodzi poza pasami, więc średnio dobry pomysł. No i my powoli już wjeżdżamy na przystanek Spacerowa i zaraz będziemy się wspinać ponad 20 metrów w górę. Także różnica poziomów wysokości, jak na realia tramwajów warszawskich, to naprawdę sporo. No i my sobie ruszamy z przystanku Spacerowa i kolejny to będzie Goworka, ale to nie jest żadna nowość, w sensie poza tym w kierunku właśnie Wilanowa oraz Dolnego Mokotowa to jest jedyny ten nowy. Tak, to Goworka to jest przystanek, który już od dłuższego czasu istnieje. No i teraz zaczyna się cała frajda, a mianowicie będziemy się cały czas spinać tym tramwajem. I tak jak mówiłem wcześniej, będzie to ponad 20 metrów, dlatego jak na Warszawę to całkiem sporo.
Na razie jeszcze jedziemy w miarę płasko, ale już po tym właśnie zjeździe dla samochodów będziemy się wspinać. No i właśnie już się zaczęło wspinanie. Co prawda na filmie może tego tak nie widać, ale w rzeczywistości naprawdę mocno jest widoczna krzywizna, po której jedzie ten tramwaj. Zastanawiam mnie tylko, co będzie zimą, ponieważ kiedy jest lód i śnieg, to one będą mogły się nieźle ślizgać. Dlatego tak jak na przykład na dół będą mogły sobie swobodnie pędzić, tak pod górę, no wolę nie wiedzieć, co będzie. No i teraz możecie zauważyć, że no jest ta różnica poziomu wysokości, faktycznie jedziemy pod górę. Jeszcze jakbym przybliżył po prostu na tym przystanku, byście naprawdę to zobaczyli, ale nie chcę was tak rozczarowywać i po prostu zobaczcie sobie to na żywo, ponieważ wrażenia są znacznie lepsze oczywiście w realu niż na filmie. No i już dojechaliśmy na Goworka, tylko teraz musimy skręcić sobie w prawo, ponieważ nie ma żadnej płyty przystankowej. Jest dopiero za zakrętem, który jest na ulicy, który jest przy ulicy Puławskiej, właściwie zjeżdża na nią. No my już sobie skręcamy, co prawda dosyć powoli, bo jakieś 10 km na godzinę, ale to jest ostry zakręt, więc trzeba uważać. Jest też strasznie dużo znaków, że tu jest przejście dla pieszych, ale kto tego nie widzi? Chyba każdy tramwaj, samochód i autobus. Ale podsumowując, trasa naprawdę mi się bardzo spodobała, a szczególnie to, że jest miejsce, w którym ten tramwaj jedzie 20 metrów pod górę, bo to sprawia, że ta trasa jest tylko bardziej ciekawa. A na dzisiaj to już tyle, dlatego nie zapomnijcie wpaść na mojego Instagrama oraz Discorda i widzimy się już za niedługo. Trzymajcie się, cześć!